Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A teraz, tak jak zapowiadałem, kilka słów na kanwie dzisiejszej Ewangelii. Każdy, tak jak wspomniałem, niech w wolności, w takiej wolności swojego serca spokojnie sam zdecyduje, co jakoś bardziej do niego przemawia, co jest mu bliższe i niech właśnie Boża łaska, niech Duch Święty nas prowadzi nasze właśnie refleksje. Fragment dzisiejszej Ewangelii to fragment z Ewangelii Świętego Jana, rozdział czwarty, wiersze czterdzieści trzy do pięćdziesiąt cztery. I ten tekst brzmi następująco. Jezus odszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. Kiedy jednak przyszedł do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt. I oni bowiem przybyli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. A był w Kafarnaum pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on już bowiem umierający. Jezus rzekł do niego: jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Rzekł do niego Jezus: idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i poszedł. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Zapytał ich o godzinę, kiedy poczuł się lepiej. Rzekli mu: wczoraj około godziny siódmej opuściła go gorączka. Poznał więc ojcy, ojciec, że było to o tej godzinie, kiedy Jezus rzekł do niego: syn twój żyje. Uwierzył on sam i cała jego rodzina. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. Bardzo wymowny fragment dzisiejszej Ewangelii, który zaprasza nas do pochylenia się nad pewną metodą pedagogii, jaką stosuje wobec nas, takim sposobem, poprzez który Pan Bóg umacnia, ożywia i pokrzepia naszą wiarę, czyli naszą relację z Nim.
Bo wiara to jest relacja, a w relacji jest potrzebna i wiedza, bo ja poznaję osobę, z którą mam relację. Popatrzmy na relację na przykład małżeńską, jak niezwykle ważne jest poznawanie tego, co jest w nas dobre, ale też i z pewnych słabości, żeby te słabości też coraz bardziej rozumieć u siebie i u współmałżonka i pomagać sobie w rozwijaniu dobra i pogłębianiu jedności małżeńskiej i usuwaniu tego, co stoi na przeszkodzie w budowaniu właśnie owej jedności małżeńskiej, w ostateczności świętości małżeńskiej. Więc ważna jest ta wiedza, a z drugiej strony niezwykle ważne jest wzajemne zaufanie, też zaufanie Panu Bogu, że On naprawdę ma plan dla każdego z nas i ten plan wiernie, konsekwentnie każdego dnia codziennie realizuje. I jaka jest właśnie ta metoda, ten sposób, poprzez który Pan Bóg ożywia, pokrzepia, wzmacnia naszą wiarę, naszą relację z Nim? Ten sposób kryje w sobie dwa elementy, dwa wymiary, które się wzajemnie przenikają i są ze sobą nierozerwalnie związane. Pierwszy wymiar, pierwszy aspekt to jest słowo Pana Boga. Popatrzmy, że do, do Pana Jezusa przychodzi ten urzędnik królewski, jego syn choruje i słyszymy, że był już umierający. I Pan Jezus mówi do niego: idź, syn twój żyje. Idź, syn twój żyje. I on uwierzył słowu, które Jezus powiedział do niego i szedł z powrotem, wracał do domu. Ale jednocześnie, zanim to Pan Jezus powie, mówi najpierw: jeżeli znaków i cudów nie zobaczycie, nie uwierzycie. A zatem oprócz słowa, jakie Pan Bóg do nas kieruje, są też różne wydarzenia i sytuacje, tutaj nazwane znaki i cuda. Jeżeli, jeżeli znaków i cudów nie zobaczycie, nie uwierzycie. A potem Pan Jezus go posyła. Idź, syn twój żyje. I on, on uwierzył jego słowu. I co się dzieje? W drodze powrotnej wychodzą słudzy tego urzędnika naprzeciw swojego pana i mówią, że syn jego żyje, że wrócił do zdrowia, został uzdrowiony. I wtedy urzędnik się ich pyta o godzinę, kiedy mu się polepszyło. Rzekli mu wczoraj około godziny siódmej.
W naszej perspektywie, w naszym systemie liczenia to jest pierwsza po południu. Opuściła go gorączka. I co się dzieje? Poznał ojciec, że było to o tej godzinie, o której Jezus powiedział do niego: syn twój żyje. I uwierzył on sam i cała jego rodzina. Najpierw, popatrzmy, uwierzył słowu, jakie Pan, Pan Jezus mu powiedział: idź, syn twój żyje. A kiedy jest w drodze, już dociera do niego wiadomość, że to słowo Jezusa się sprawdziło, spełniło ta zapowiedź. I wtedy jest właśnie to, to dopełnienie, jest ta pełna wiara, uwierzył on sam i co więcej, cała jego rodzina. A więc te dwa aspekty, te dwa wymiary tego sposobu, tej metody, którą Pan Bóg się posługuje, chcąc umocnić, ożywić i pokrzepić naszą wiarę. Słowo, jakie do nas Pan Bóg kieruje, i wydarzenia, sytuacje dnia codziennego. Mianowicie słowo zapowiada coś i oświetla, pomaga nam zrozumieć pełny, prawdziwy sens tego, co przeżywamy. A z drugiej strony wydarzenia, w jakich uczestniczymy, jakie przeżywamy, sytuacje dnia codziennego potwierdzają autentyczność słowa, że to jest słowo naprawdę pochodzące od Pana Boga. I warto przy tej okazji wspomnieć, zaznaczyć, że to jest jedno ta właśnie zasada, ta ścisła, nierozerwalna relacja, związek tych dwóch wymiarów, aspektów, słowa i wydarzeń, to jest jedno z fundamentalnych kryteriów, jeśli chodzi o rozeznawanie, czy ktoś jest prawdziwym czy fałszywym prorokiem. Sięgnijmy po bardzo wymowny fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział siódmy, koniec kazania na górze, końcowa część, wiersze od piętnastego do dwudziestego. Pan Jezus przestrzega przed fałszywymi prorokami, mówi: strzeżcie się fałszywych proroków. Przychodzą do was w owczej skórze, na zewnątrz pięknie się prezentują, ale wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Na zewnątrz inaczej to wszystko wygląda, ale ich prawdziwe intencje możemy poznać w jeden bardzo konkretny sposób. Jaki? Poznacie ich po ich owocach. I Pan Jezus dopytuje, zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi?
No jest nierealne. Tak, każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może być inaczej. Nie może dobre drzewo wydać złych owoców, albo złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie w ostateczności wycięte i w ogień wrzucone. A więc Pan Jezus podsumowuje, poznacie ich po ich owocach. I konkretny przykład. Świadkowie Jehowy. Tak nam niejednokrotnie spotkałem się z takim twierdzeniem, jak oni znają Pismo Święte, jak oni są oczytani, jacy oni są mądrzy. Konkretny przykład. Tyle razy zapowiadali koniec świata. siedemdziesiąty piąty rok, wcześniej lata dwudzieste. Ile razy zapowiadali, że będzie koniec świata? Sprawdziły się te zapowiedzi? To kim są świadkowie Jehowy? Ta liczba z Księgi Apokalipsy Świętego Jana z siódmego rozdziału, sto czterdzieści cztery tysiące opieczętowanych. To o nas jest mowa, mówili do pewnego momentu. Ale zaczęli mieć problem, jak ich zrobiło się na świecie więcej niż sto czterdzieści cztery tysiące. I wtedy nie to jest symbol. Już kiedyś o tym wspominałem, Kościół od zawsze uczył, że tam jest skrót dwanaście razy dwanaście razy tysiąc. Pierwsze dwanaście to aluzja do narodu wybranego, który składa się z dwunastu pokoleń synów Jakuba. I potem następne dwanaście to dwunastu apostołów jako zalążek nowej wspólnoty wybranych, wierzących, wspólnoty uczniów Chrystusa, wspólnoty Kościoła, do której każdy z nas należy. I dwanaście razy dwanaście razy tysiąc, a tysiąc w Biblii to jest symbol Boga i wieczności. Lud Starego Testamentu, nowy lud wybrany z Nowego Testamentu, Kościół, Pan Bóg i wieczność wszystkich Pan Bóg zaprasza do udziału w swoim życiu. To nie jest liczba dosłowna, tylko symbol. I tak sobie o właśnie żonglować, bawić się Pismem Świętym, wyrywać tylko to, co jest mi wygodne. To nie jest katolickie, chrześcijańskie myślenie, to jest Chrystusowe, ewangeliczne. I prośmy, kochani, dzisiaj na kanwie właśnie tej Ewangelii, tej postawy tego urzędnika królewskiego, który przychodzi z bardzo konkretną sytuacją do Pana Jezusa. I popatrzmy, może nas trochę nawet zdziwić, że Pan Jezus jest taki troszkę oschły na początku. Przychodzi, dowiadujemy się, syn choruje, choruje, nawet jest umierający. Prosi go, żeby przyszedł i uzdrowił jego syna. I najpierw Pan Jezus jakby hamuje jego zapał, jakby schładzał, jakby taki był wręcz obojętny. Jeżeli znaków i cudów nie zobaczycie, nie uwierzycie. To nie jest symbol obojętności. To nie jest wyraz obojętności Pana Jezusa.
Przypomnijmy sobie tą kobietę syrofenicjankę, jej, jej dziecko też chorowało, też, też tutaj ona prosi, Pan Jezus najpierw mówi, nie jest dobrze zabrać pożywienie ze stołu panów, a dać szczeniętom. Wydaje się, co za, co za odpowiedź. Jaki Pan Jezus jest dziwny, jaki wręcz niekulturalny, taki oschły, nie, nie okazuje zrozumienia. Nie, nie. Pan Jezus daje przestrzeń, szansę, żebyśmy jeszcze więcej okazali tej ufności, tej żarliwości, żeby ta nasza wiara była jeszcze głębsza. To, to przekonanie, że naprawdę Pan Jezus może nas dotknąć i przemienić. I właśnie po tym zdaniu Pana Jezusa ten urzędnik co mówi do Pana Jezusa? Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. On to mówi z jeszcze większym przekonaniem, z jeszcze większym zaangażowaniem, z jeszcze większą żarliwością i wiarą. I wtedy Pan Jezus mówi, idź, syn twój żyje. Popatrzmy, wiara się jego rozwija. To nie jest coś stałego. Wiara ma być inna każdego dnia. Mamy postępować, mamy krok po kroku. Nie dziwmy się też trudnościom, że pewnych rzeczy nie rozumiemy. Pan Jezus, popatrzmy, jest czas. Pokazuje, że nas rozumie i nam na tej drodze nieustannie towarzyszy poprzez słowo i poprzez wydarzenia. Słowo oświetla, zapowiada jakieś, jakieś wydarzenia, oświetla sens tego, co przeżywamy, a wydarzenia potwierdzają autentyczność słów. I dlatego prośmy o mądrość w odczytywaniu Słowa Bożego i o mądrość w odkrywaniu prawdziwego, Bożego sensu wydarzeń, które tworzą nasze codzienne życie, również jeśli chodzi o tą pandemię, która nas martwi, która nas niepokoi, która może nas nawet przerażać. Ale to wszystko oddawajmy żarliwie, ufnie Panu Bogu i prośmy, żeby Pan Bóg nas od tego uchronił, naszych bliskich, ocalił nasze zdrowie, yy, naszą codzienność, nasze, nasze rodziny, nasz kraj, cały świat, całą ludzkość. I żebyśmy też wyciągnęli te prawdziwe wnioski, które Pan Jezus złożył, bo On jest Panem historii. To nie dzieje się nic poza Nim. Żebyśmy głęboko, jeszcze bardziej wyniknęli sens tych wydarzeń i nie wierzyli wichrzycielom, nie wierzyli jakimś buntownikom, którzy sieją strach, zamęt, ale żebyśmy u Pana Boga, który poprzez Kościół, poprzez pasterzy pokazuje nam prawdziwą drogę i żebyśmy w Słowie Bożym odczytywanym we wspólnocie Kościoła wraz z Kościołem odkrywali sens tego, co przeżywamy każdego dnia i żeby te wydarzenia pomogły nam jeszcze bardziej doświadczyć i Przekonać się o mocy wciąż zbawczej Bożego Słowa, jakie Pan Bóg kieruje do nas każdego dnia. Wszystkich raz jeszcze serdecznie pozdrawiam, życzę błogosławionego dnia. Pamiętam w modlitwie i też polecam się Waszej pamięci i nas tutaj wszystkich przybywających w Rzymie we Włoszech. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.